W związku z obchodami Dnia Strażnika Miejskiego w Komendzie Straży Miejskiej w Zabrzu odbyło się uroczyste spotkanie, w trakcie którego jedenastu zasłużonych pracowników otrzymało awanse na wyższe stopnie służbowe. Uroczystość była nie tylko okazją do uhonorowania ich dotychczasowej pracy, ale też podkreślenia, jak istotną rolę pełni ich codzienna służba.
Dla wszystkich pracowników, dla strażników, dla pracowników cywilnych jak najbardziej jest to dzień święta pracowników Straży Miejskiej. Jest to dzień, kiedy każdy z pracowników może poczuć się doceniony za wykonaną pracę przez ostatni rok, niektórzy lata.
Emocje zawsze są, tego się nie da wyeliminować. Takie lekkie zdenerwowanie i radość oczywiście. Radość za to, że e, e, przełożeni docenili włożony wkład i zaangażowanie w pracę. Nie ukrywam, że jest to takie stanowisko, o którym można powiedzieć sobie marzyłam.
Cieszę się, że mogłem uczestniczyć w tej uroczystości. Cieszę się, że mogłem przekazać gratulacje i życzenia całej naszej formacji, szczególnie tym, którzy dzisiaj poczynili kolejny krok na swojej drodze służbowej. Trzeba podkreślać, że Straż Miejska to wbrew różnym stereotypom bardzo ważna formacja, która dba o bezpieczeństwo, porządek, profilaktykę, która również dba o tożsamość lokalną i na pewno chciałbym, żeby w naszym lokalnym społeczeństwie ta świadomość wagi, jaką ta formacja odgrywa, rosła.
Nie jest to taka zwykła praca. Na pewno łączy się z takim poświęceniem też czasu w święta, w niedzielę, w weekendy, wieczorami, no niejednokrotnie w trudnych sytuacjach, a mimo to ci ludzie tu są i wykonują tą pracę, więc można powiedzieć, że tak, mają takie poczucie misji i że to im przyświeca, no bo inaczej chyba by nas tutaj nie było.
Czego powinniśmy życzyć strażnikom miejskim?
Wydaje mi się, że jak najmniejszej ilości zgłoszeń, bo im mniej zgłoszeń, tym wydaje mi się, mm, będzie to świadczyło o tym, że dobrze wykonujemy swoją pracę, że jesteśmy na miejscu tam, gdzie mamy być w odpowiednim czasie i mieszkańcy są zadowoleni z naszej pracy. Nie muszą nas alarmować, bo my sami pierwsi podejmiemy działania.